Three, two, one, go!
Siemaneczko moi kochani, z tej strony Mathel i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym dzienniczku turniejowym. Dzisiaj, moi drodzy, chciałbym omówić sprawę meczu, meczu o trzecie miejsce. I przepraszam, <clears throat> że właśnie mam taki głos, aczkolwiek jest godzina pierwsza piętnaście, z tego co widzę, patrząc na zegarek tutaj w komputerze. I mój głos po prostu już się powoli kończy. Przejdźmy jednak do sedna sprawy, a mianowicie do meczu o trzecie miejsce. Tak, ten mecz w dniu dzisiejszym został rozegrany, przepraszam, w dniu wczorajszym, czyli dziewiętnastego czerwca, ponieważ dwudziestego, kiedy to nagrywam, ma się rozegrać właśnie mecz finałowy, o którym opowiem troszeczkę później. Mianowicie, mecz o trzecie miejsce zakończył się wynikiem cztery do trzech dla drużyny Prawilniaki C F. E, oczywiście Prawilniaki grały e, z drużyną Best X D. Dość e, tutaj wyrównany mecz z tego co, e, co widzę na pierwszy rzut oka oczywiście, ponieważ e, powiem wam tak, że drużyna Best X D oddała strzałów czternaście, z tego dziesięć celnych strzałów, natomiast Prawilniaki C F oddała strzałów, E, oczywiście drużyna Prawilniaków oddała strzałów trzynaście, z tego jedenaście celnych. E, tutaj jednak ten rezultat był znacznie wi-, e, <laughs> e, znacznie bardziej widoczny, ponieważ e, to cztery bramki zdobyte przez drużynę Prawilniaki dały im to, e, ten awans, to, to zwycięstwo, to ta mo-, to możliwość e, ustawienia się na podium, oczywiście na trzecim miejscu, już jak troszeczkę nieskładnie to wszystko idzie z moich ust, ale mniejsza z tym.
O ja pierdolę!
E, posiadanie piłki natomiast oczywiście po stronie Prawilniaków pięćdziesiąt trzy procent do czterdziestu siedmiu procent. E, powiem krótko, po prostu ten mecz był bardzo, ale to bardzo wyrównany. Oczywiście go sam nie widziałem, ale, ale statystyk, statystyki mówią po prostu same za siebie. E, natomiast przejdźmy do omówienia finału. Tak jak mówiłem w wcześniejszym, e, wcześniejszym odcinku, nagrody zostaną wręczone dnia dwudziestego drugiego w niedzielę. Specjalnie nakręcę z tej okazji specjalny materiał, a osoby, które biorą udział w samym finale turnieju Mathela, e, chciałbym, aby jedna, z, jedna ze stron, czyli jednego z uczestników tego finału, o nagranie tego całego meczu, wrzucenie na hosta, a następnie wysłanie mi linku. Ja bym chciał to fajnie e, zmontować, tak jak mówiłem wcześniej, e, bez żadnego udostępniania screenów, żeby oczywiście widzowie mogli to przeżyć e, na własnej skórze, e, mogli przeżyć ten finał, e, ponieważ oczywiście tylko dwie drużyny biorą udział w finale, no nie? I może <laughs> wielu z Was chciałoby poczuć, jak to jest. Natomiast chciałbym podziękować wszystkim uczestnikom tego turnieju, oczywiście za udział oraz za aktywne spędzenie czasu przez, przez to, przez, przez wysłanie różnych tutaj grafik związanych z tym turniejem, mianowicie chodzi mi o ramki turniejowe oraz oczywiście podziękować wszystkim, którzy byli aktywni w czasie tego turnieju, tak jak powiedziałem wcześniej, za to, że rozgrywali mecze, za to, że się zapisali, za to, że wpisali, wpłacili wpisowe oczywiście, za wszystko po prostu chciał, dziękuję Wam z całego serca. Natomiast chciałbym już od razu dzisiaj zaprosić wszystkich do kolejnego turnieju, który odbędzie się dnia jeszcze niewiadomego, <laughs> jeszcze nie znam dokładnej daty, aczkolwiek myślę coś około sierpień, około e, miesiąca sierpnia, tak. E, myślę, że ten turniej będzie troszeczkę większy, około sześćdziesięciu osób, sześćdziesiąt cztery, e, sześćdziesiąt cztery drużyny możliwe, ale oczywiście nie obiecuję, może być e, znowu trzydzieści dwa, bo to oczywiście trzeba e, troszeczkę pra-, pracy w to włożyć, e, poświęcić czasu oczywiście i nie wiem, czy się wyrobię. Myślę, że koło sierpnia ewentualnie, może coś wrzesień, pomyślimy, może przez, e, przez zimę coś. Na pewno przez zimę będzie kolejny turniej z jakiejś tam okazji. Zostało mi tyle, moi kochani. Ja zapraszam do subskrypcji tego kanału, żebyście byli na bieżąco, mogli e, dowiadywać się nowości dotyczących tego turnieju. Oczywiście zobaczyć e, moje inne filmiki, moje nowe filmiki oraz planuję jutro nagrać pack opening i to będzie dość gruby pack opening, więc zapraszam do oglądania e, mnie już e, dnia koło soboty. No, myślę, że koło soboty ten pack opening się pojawi.
Ja z tego miejsca, tak jak mówiłem, zapraszam do subskrypcji tego kanału, lajkowania tego filmu, bo to bardzo ważne i to motywuje do nagrań. Tak jak mówię, jest pierwsza, pierwsza w nocy, <laughs> po pierwszej dokładnie, dwadzieścia minut po e, i troszeczkę brak mi sił, ale, ale po prostu dla Was się poświęcę, nie ma sprawy. E, natomiast jeszcze zaproszę Was do wpadnięcia na Facebooka. Oczywiście link w opisie, link do tabelki również w opisie, ale to jest chyba e, oczywiste, jak to tam, um, tam się dostał, bo ponieważ w ostatnim odcinku też podawałem i chyba podam znowu tą samą, bo i tak się tam nic nie zmieniło. Więc do zobaczenia, moi kochani, cześć i czołem, trzymajcie się, łapka w górę, na razie, yo, cześć.